Ej, witam, siemano rano. Ogryzek z tej strony, zapraszam na kolejny odcinek. A serio zagrajmy w Tomb Raider Anniversary. Skończyliśmy tutaj, mamy skończonego Atlasa. Atlas. I udamy się teraz po ten sekrecik tam. Więc to będziemy musieli tu jakoś tutaj chyba się przeczołgać, przepełznąć, przekitrać. Ale damy radę. Zostały nam jeszcze jedne drzwi, które będziemy musieli odwiedzić, żeby tu coś, żeby zebrać czwarty i ostatni klucz do tego, wiedziałem, do tego, żeby otworzyć główne drzwi, które pozwolą nam udać się w dalszym kierunku naszej przygody. Skoczymy tu, tutaj chyba zrobimy kikiś mańkiś, proszę, checkpoint, wajcha i... O nie, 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 ja źle idę. Gdzie ja idę w ogóle? Ja źle idę, bo przecież drzwi są tam, ja jakoś do góry muszę wyjść. O, nie myśląc człowieku dzisiaj. Piątek człowiek o weekendzie myśli, dlatego tak zakręcony jak śrubokręt. Jakiś taki. Zamiast rozluźnić poślady i tak trochę na luzaka, to tak człowiek wszystko dziwnie. Lara, skacz, nie, nie ten, co ty, strajkujesz dzisiaj z tym skakaniem? Jakieś numery nam tutaj robi. Zaraz, gdzie te... Nie, bo to było tutaj. Tak. Gdzie te drzwi nasze są dziwne?
No, pogubiłem się trochę. O, na dole są tam. Ale to jakoś górą trzeba. To trzeba będzie przejść. Trzeba będzie przejść tędy, tu i tam. Ale to trzeba iść tu. O, to trzeba zrzucić. Tu apteka. Okej. Czyli co? Złapiemy to. To chyba. Tak, tak, okej. Trzeba będzie pociągnąć. Dobrze, bardzo ładnie. Nie, nie mówię. Bardzo brzydko, bo zaraz, znając życie, się zabije. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, to trzeba było chyba jakoś przesunąć. Z tego, co pamiętam. Jakoś takoś. Tu idziemy po aptekę. Apteczki trzeba brać, bo jak nie w tym układzie, to następnym nam się przydadzą. Bo apteczek nigdy za wiele. I tu coś było. Trzeba chyba do góry skoczyć. I później tam. To chyba trzeba będzie przesunąć jeszcze bodajże. I teraz tu do góry. W tą mańkę. Tak, no idziemy, idziemy. Teraz tu na dół. I skok tutaj, dobrze. Apteka. Ok, i teraz tu. Na dół. O, no to już jesteśmy prawie tak by w domu. Ok. I jesteśmy w ostatnich drzwiach, czyli idziemy po ostatni kluczyk. Ja mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie za długi. Wow, okej, to coś... O, jest coś innego tutaj. O, jakby takie coś spadło nam na czajnik. <laughs> No nie, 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 nie. To trzeba będzie przybliżyć. Tak, dźwignię chyba. Teraz wejść na to.
O, o. O nie, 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 poczekaj. No, my tutaj, tu, zaraz damy. O, proszę, teraz to możecie lecieć na dół. Tak? O, bardzo ładnie. Lara, aż normalnie jestem w szoku, co ty dzisiaj robisz. Skakać nie chcesz, a takie wykminy wykminiasz. Checkpoint. O, ja z tego, co ja mi się przypomina, to tu jest... Tam jest ten, ale... Oczywiście muza nastrojowa, która wprowadza nas do tego, że coś tu się będzie zaraz działo. A tu coś było z tego, co ja pamiętam. O, to spadały te... Tutaj będzie porażek pewnie parę, od razu mówię. Wow, co to się stało? No coś tu się stało, ale nie wiem, co się stało. Apteka. Bierzemy, oczywiście, że bierzemy. Naboje do Uzi. Oczywiście, że bierzemy. Wszystko, co jest za friko, bierzemy. Coś nam spadnie na łeb pewnie, tak? Ha, ha. O, drzwi się zamknęły, okej. Mhm. No to już wszyscy wiedzą. Tu będziemy mieli super zabawę. Tak na to wynika. Pierwsze pewnie musimy się dostać do góry w jakiś sposób. Tutaj coś... Tak jest. Się rozbujamy troszkę. I do góry. O, chyba nie z tej strony, ale w tą stronę chyba przeskoczymy bardzo ładnie. Tu mamy wajchę. O! Tyle? Mhm. Ja myślę, że ten odcinek podzielimy chyba na dwie części, bo tu... Wow, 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 powoli. Bo tu jest za dużo rzeczy się będzie działo. Nie ma żadnego.
Tu jakoś wiem, że się nie stawało na któryś. O, na czerwonych. Okej. Białe. Uuu, halo, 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 powoli, bo to tak nie może tak być, żebyście wy mnie tak straszyli, tak? Ja chcę... O, się przestraszyć, to mogę sobie w Dead Space'a zagrać, ale plama! No nic to. Byłem w nieodpowiednim czasie, w nieodpowiednim miejscu. Teraz trzeba będzie to ominąć w jakiś sposób. Gdzie te miecze są? Tu. No popatrz cię, co to się stało? Ale kalectwo. Kalectwo do potęgi entej. Damy radę. Albo trzeba będzie iść zrobić sobie świeżą kawę i tak powoli, delikatnie, langsem, langsem. Gdzie to było? Oto ten spadł na mnie tutaj. Ja myślałem, że tu się da. No, czemu teraz nie spadniesz? Gdzie ten następny jest? Tam, czyli środkiem możemy przejść. Dobra. Ej, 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 Lara. To tak nie wolno skakać byle jak. Bo tobie się tak podoba. Okej, tu mamy następną dźwignię, która zrobi nam coś na pewno, ale co? No. O, i po secret możemy się udać. Okej, to idziemy. Które nam się schowały? Tamte nam się schowały. Okej, idziemy po secret pierwsze, żeby go później nie mysnąć. Tylko te miecze tutaj w suficie znowu, żeby nie... Czajnik nie spadło. No, tyle co powiedziałem, że mi na czajnik nie spadło i mi spadło, nie. Ja nie wiem, ja mam dzisiaj pecha jakiegoś.
Z tego co pamiętam, przecież ja grałem w Tomb Raider, nigdy w życiu mi to nie spadło na czajnik. Nigdy. Ja sobie je postrącam. Jeszcze jeden. Będę miał święty spokój, mi żaden już nie spadnie na głowę, bo to przechodzi ludzkie pojęcie, co to się dzieje. Kalectwo normalnie takie, jakbym dopiero za pierwszy raz w życiu grał w Tomb Raidera, nie? Nie wierzę. Nie wierzę po prostu, nie wierzę. Aż mnie zaczyna to tak delikatnie na nerwy grać. No, halo. Lara, co ty robisz? Tak to nie może być przecież. No przecież to jak to tak? To nawet nie wypada, żeby to tak... No, zatrzymała się przed skokiem. Nawet nie wypada, żeby to tak robić brzydko przed widzami. No wiem, to nie jej wina, to moja wina, bo ja gram jak łata dzisiaj. Jakoś tak dziwnie. Ale nic to, może się poprawi. Do góry, ale to jakoś tutaj... O. No, gdzie ty skoczyłaś w ogóle? Ja to sobie chyba dzisiaj dam siana z tą grą, coś czuję. Bo to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie, co się dzieje. O, no, idę sobie zrobić kawę, żeby se tak jakoś może się tak, bo to coś widzę, że to nie ten. Okej, jak coś, a ja widzę się z wami w następnym odcinku. Okej, na razie, hej.